No i zgodnie z zapowiedzią kolejny temat w Wielkopolskim Popołudniu z Radiem Poznań. Solidarność domaga się, proszę Państwa, od Sejmu przywrócenia prac nad emeryturami stażowymi. Kto mógłby z nich skorzystać, na jakich zasadach? O tym już teraz rozmawiam z członkiem Prezydium Zarządu Regionu Solidarności Wielkopolski, kierownikiem działu prawnego Dariuszem Wegnerskim. Dzień dobry, witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Ponieważ emerytury stażowe, no jakoś nie widzę, żeby były szeroko dyskutowane we wszystkich mediach, nie były jakąś dyskusją społeczną, mimo że no, podpisało się pod projektem ponad 230 tysięcy osób. Może warto na początek wyjaśnić, z czym to się je w ogóle, jakie są zasady tego projektu, czego domaga się Solidarność w największym skrócie.
Założeniem projektu emerytur stażowych jest to, że dana osoba po przepracowaniu określonego stażu pracy, po nabyciu określonej liczby lat, okresów składkowych, nieskładkowych, będzie mogła skorzystać z prawa do przejścia na emeryturę. Prawa, a więc nie obowiązku. Nikt nie będzie w jakikolwiek sposób zobowiązany do skorzystania z tej możliwości, to będzie wybór każdej osoby. A tymi kluczowymi kryteriami, które pozwolą danej osobie skorzystać z możliwości przejścia na emeryturę, to ma być dla pań, dla kobiet okres składkowy i nieskładkowy wynoszący co najmniej 35 lat, a dla mężczyzn 40 lat. Co bardzo istotne, emerytura stażowa będzie jak gdyby wyliczana, jej wysokość będzie naliczana tak jak emerytury, inne emerytury powszechne, czyli w zależności od tego, ile kto zgromadził tak zwanego kapitału na swoim koncie emerytalnym, w tym oczywiście w systemie powszechnym, w ZUS-ie, i w zależności od tego otrzyma określoną wysokość emerytury, ale to też jest właśnie istotne, że na emeryturę stażową będzie można przejść, jeżeli ten zgromadzony właśnie przez lata zatrudnienia, przez kilkadziesiąt lat zatrudnienia, nasza wysokość składek na koncie w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych pozwoli na to, żeby emerytura miała przynajmniej wysokość emerytury minimalnej. Przypomnę, że dzisiaj to jest 1338 zł i kilkadziesiąt groszy. I to jest istota rzeczy, jeśli chodzi o projekt, który chcemy od już wielu lat, żeby został procedowany i mamy nadzieję, że wejdzie w życie.
Kobiety po 35 latach okresów składkowych, ale też nieskładkowych, jak pan mówił, tak? A mężczyźni po 40, tak?
Tak.
Żeby tak sobie jeszcze tutaj to podsumować.
Dokładnie tak. Oczywiście o zdecydowaną większość tego okresu, który wszyscy przepracowujemy, to są okresy składkowe, ale niektóre, jak na przykład okresy, kiedy chorujemy, korzystamy z różnego rodzaju świadczeń właśnie związanych z chorobą lub też na przykład studia, okres nauki w szkole wyższej. To są okresy nieskładkowe i one w pewnej mierze są też wliczane do emerytury, więc co naturalne tutaj też chcemy, żeby były uwzględniane, tak jak powiedziałem, jak w przypadku tak zwanej emerytury powszechnej, która przypada po osiągnięciu 60 lat dla pań, 65 dla mężczyzn.
Nie wiem, czy konkurencyjny, ale jednak jest też projekt prezydenta. Jednak tylko, że on wydłuża chyba te lata o kilka, te liczbę lat składkowych o kilka lat, prawda?
Dokładnie. W projekcie, który pan prezydent Andrzej Duda złożył do Sejmu w grudniu ubiegłego roku, 2 miesiące, około 2 miesięcy po naszym projekcie, te kryteria stażowe wyglądają w ten sposób, że dla pań ten okres składkowy i nieskładkowy musiałby wynosić co najmniej 39 lat, a dla mężczyzn 44, więc można powiedzieć, że jest o 4 lata trzeba byłoby więcej przepracować, mieć dłuższy okres, żeby skorzystać. Ten projekt, ten element akurat się różni, w pozostałym zakresie jest zbliżony do tego, który opracowała i wniosła Solidarność, więc stwierdzenie, że ja bym nie do końca się zgodził, że jest to projekt konkurencyjny. One są w dużym zakresie są bardzo do siebie zbliżone, faktycznie ten istotne bardzo kryterium
Ta kwestia lat. Mhm.
tutaj jest różnica.
Mieliśmy do czynienia ostatnio z listem przewodniczącego Solidarności Piotra Dudy, z takim publicznym listem też do rządu, do władz. No i mamy też, znaczy może inaczej, najpierw jak gdyby pan scharakteryzował w największym skrócie ten list, co zawarł w nim przewodniczący Duda.
Przewodniczący Piotr Duda zaapelował przede wszystkim do pani marszałek Sejmu, ale też do innych przedstawicieli władz publicznych, którzy mają wpływ na proces legislacyjny, żeby po ponad 7 miesiącach, od kiedy złożony przez nas w Sejmie projekt był poddany jakimkolwiek pracom, żeby powrócić do niego. Sytuacja wygląda w ten sposób, że jesienią ubiegłego roku w październiku projekt został wniesiony do Sejmu. Po pierwszych pracach w grudniu odbyło się pierwsze czytanie, po czym projekt został skierowany do prac w komisjach i niestety przez te minione 7 miesięcy nic się nie wydarzyło, dlatego funkcjonuje takie obiegowe powiedzenie, że projekt jest w zamrażarce. Jeżeli chodzi o projekt pana prezydenta, to też do tej pory nie został mu nawet nadany numer druku, z tego co się orientuję, uczyniono to dopiero dosłownie chyba wczoraj, czy też dzisiaj nawet. I tym samym jak gdyby obydwa projekty, które tutaj zmierzają do realizacji wprowadzenia emerytur stażowych, no były rzeczywiście, te prace były, nie ma co ukrywać tego słowa, zamrożone. Przewodniczący Piotr Duda apelował do osób, które mają na to wpływ, przede wszystkim do pani marszałek Sejmu, żeby te prace wznowić. Mamy pewien skromny sygnał.
Ale panie mecenasie, chyba jest właśnie reakcja pani marszałek z dzisiaj właśnie, prawda, po tym liście.
To prawda, pojawia się pewna reakcja, znaczy jest to na razie, bym powiedział, dość skromny sygnał, że prace będą prowadzone. Ogólnie pojawił się temat w drugiej połowie tego roku.
Wierzymy w to, że jak najszybciej uda się do tych prac wrócić, że komisje zaczną mocniej pracować nad obydwoma projektami. Oczywiście jest sensowne, uzasadnione, żeby pracę nad obydwoma projektami raczej połączyć i sądzimy, że tak się to stanie. Kiedy to nastąpi, ufamy, że prace rozpoczną się w znacznie lepszym tempie niż to było do tej pory prowadzone. Także jest reakcja, choć należy ubolewać, że te 7 miesięcy zostało, mówiąc najprościej, stracone.
Wczytując się dokładnie w komunikat Centrum Informacyjnego Sejmu, no, dowiadujemy się, że w związku z powyższym omawiany projekt ustawy obecnie jest w Komisji Polityki Społecznej i Rodziny. Jak wynika z planu pracy tej komisji, na drugie półrocze tego roku jest nim ujęte rozpatrzenie projektu tego właśnie obywatelskiego, o którym dyskutujemy. Jest jeszcze jedno, ale dosyć chyba też ważne, skoro padają takie słowa z ust prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego, który podczas spotkania ze swoimi sympatykami w Koninie powiedział, że rozumie, no, że jest jakiś rodzaj zniecierpliwienia, ale na emerytury stażowe trzeba jeszcze trochę poczekać. Chyba chodziło o to, że nie wiadomo, czy nas na to po prostu na razie stać.
I
Halo, halo, tak?
jestem. Tak, jest to rzeczywiście istotny problem, jeżeli chodzi o relację wprowadzenia ustawy o emeryturach stażowych na finanse publiczne. My sami jako Solidarność, wprowadzając ten projekt do Sejmu, dokonaliśmy przynajmniej podstawowych obliczeń, ile z funduszy finansów publicznych, zwłaszcza w pierwszym i drugim roku, będzie konieczne, żeby wydać więcej na emerytury.
Mhm.
Ten wzrost będzie nieuchronny, bo wtedy będą mogły skorzystać z tego osoby, które na dzisiaj potencjalnie to prawo mają, ale do tej pory nie korzystają, no bo nie ma określonej regulacji prawnej. Natomiast jak wskazują wszystkie opracowania w kolejnych latach, ten wzrost nie będzie już tak znaczący, a przede wszystkim tu o jednej rzeczy musimy pamiętać. Emerytura stażowa będzie, tak jak powiedziałem w pierwszej części swojej wypowiedzi, wyliczana tak samo jak emerytura powszechna. Dzisiaj obecnie cały system powszechny emerytalny dla osób, które urodziły się po 1949 roku, jest oparty na indywidualnych kontach i w perspektywie długookresowej mają jakby wbudowany taki element stabilizacji finansowej, czyli nie tworzą długu przekraczającego zdolność samofinansowania tego systemu. Czyli owszem, będzie pewien wzrost, ale w perspektywie dłuższej tak naprawdę osoby uprawnione do emerytury stażowej, jeżeli będą korzystać w większym czy mniejszym stopniu, bo to jest kwestią otwartą, to jest kwestią wyboru danej osoby, będą korzystać z emerytury, które W ramach środków, które wypracowały przez 35, 40 albo i więcej lat swojej pracy. Dlatego też przewodniczący Piotr Duda w swoich wypowiedziach odnoszących się do słów pana prezesa Kaczyńskiego też powiedział, że pracownicy, ludzie, osoby, które mogą z tego skorzystać, tak naprawdę te środki wypracowały.
Mhm.
I swoje emerytury już wypracowali i do tego jak gdyby zmierzał, że to nie jest jakby jakiś przywilej, gdzie wyciągamy z innego segmentu finansów publicznych jakieś pieniądze po to, żeby teraz specjalnie na ten projekt, który chce, żeby Solidarność, który Solidarność chce, żeby weszło, żebyśmy na ten projekt wnosili.
Czyli wszystko wskazuje na to, że do tematu będziemy mieli jeszcze okazję wrócić. Bardzo panu dziękuję za te dzisiejsze wyjaśnienia i za rozmowę.
Dziękuję bardzo panu i dziękuję bardzo państwu za wysłuchanie.
Dziękuję uprzejmie. Członek Prezydium Zarządu Regionu Solidarności Wielkopolski, kierownik działu prawnego Dariusz Wegnerski był gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.